Witam Cię, Koziorożcu, na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwi się kłania. To czytanie dla Ciebie jest na czas tygodnia od 11 do 17 sierpnia 2025 roku. Czytanie oczywiście ogólne, dlatego sprawdzimy sobie Twoją energię i moją oczywiście. <laughs> Zobaczymy, cóż tutaj będą chciały powiedzieć nam karty wyroczni, w jakiej jesteś energii teraz, Koziorożcu. Spokój, wymienianie się prezentami. Spokój, nic się nie dzieje, ale wymienianie się prezentami, musimy to sprawdzić. Karta 27. Podstawowe znaczenie tej karty to prawo dawania i otrzymywania, waluta, wymiana, analiza kosztów i ustalanie wartości. Przesłanie wyroczni. Wkraczasz w produktywny i wzbogacający czas, w którym oferowane są Ci wszelkiego rodzaju możliwości. Masz wszystko, czego potrzebujesz, aby je wykorzystać. Jednak, aby je uhonorować, musisz poświęcić czas, wymienić swoje doświadczenie i umiejętności oraz poświęcić serce i duszę temu, do czego dążysz. Dasz radę. Masz to, czego potrzeba, aby odnaleźć sukces, jeśli tylko pogodzisz się z prawem dawania i otrzymywania. Musisz zaangażować się w taniec dawania i brania, pchania i ciągnięcia, robienia i bycia. Jeśli pozwolisz, aby lęk kierował twoimi wyborami, możesz się wypalić lub stworzyć nierównowagę. To nie jest czas, by tylko robić, robić, robić. Mądrze obracaj swoją walutą i pamiętaj o wartości, jaką inni wnoszą do twojego życia. Więc ze spokojem po prostu pozwól, by ten czas produktywny i wzbogacający czas, w którym oferowanie są Ci wszelkiego rodzaju możliwości, czyli czekasz na te możliwości, ten czas rozwoju przed Tobą stoi otworem, że tutaj Koziorożec będzie mógł wykorzystać swoje możliwości. Ale ważna jest ta równowaga między dawaniem i braniem, żeby o niej nie zapomnieć. I to taki spokój, no właściwie to ze spokojem warto podejść do Do tego, co przed tobą. Bez lęku, bo lęk, najgorszy jest lęk, bo on po prostu, bynajmniej w moim wypadku, powoduje to, że no, czegoś się boję, czegoś nie chcę zrobić i wyobrażam sobie, wyolbrzymiam sobie coś, co właściwie nie ma szansy zaistnieć, ale w głowie się tworzy. <clears throat> Bynajmniej ja tak mam. Dobra. I cóż tarot będzie chciał Wam przekazać? O jaką historię, sytuację tutaj chodzi? Dziesiątka mieczy, król kielichów, pustelnik, szóstka kielichów. Coś się kończy, koziorożcu. Jakiś etap w twoim życiu. Dlaczego pustelnik? A dlaczego król kielichów? Słuchajcie, ja to widzę tak, jakby energia totalnie się odmieniła. Nie wiem, kim może być dla ciebie król kielichów. To może być ktoś z trygonu wody, rak, ryby, skorpion. I dzięki tej osobie, ta osoba przyjdzie do ciebie jakby z propozycją czegoś. Dla części z was może to być współpraca, może wspólna firma. Dla innych może to być związek, tak? Gdzie dzięki tej osobie możesz się rozwijać. Dzięki tej osobie możesz pójść naprzód w jakimś temacie, zostawić przeszłość za sobą, iść naprzód. Więc coś takiego tutaj się pokazuje. No. No dobrze, a cóż na to karty opiekuńcze dla koziorożca?
Dla części z Was widzę też sytuację, gdzie możliwe, że do tej pory byłeś w związku z kimś z trygonu wody, ale już jesteś tym zmęczony, bo czułeś się, koziorożcu, samotny i staje na twojej drodze bratnia dusza. Ktoś, kogo dobrze znałeś, znaczy takie poczucie, że dobrze znałeś, no u części z Was może to być faktycznie ktoś z przeszłości, albo takie poczucie, że znaliśmy się z innego życia i to Wam pomoże jakby zacząć nową relację od nowa. Jest tu równowaga między dawaniem i braniem, bo tu wcześniej mogło tego nie być. Dlaczego tak mówię? Ponieważ przyszła mi karta kontakt. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Może dla części z Was może chodzić o kogoś z przeszłości. Taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Refleksja. Miej oczy szeroko otwarte. Ucz się cieszyć drobiazgami. Upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. I ostatnia z kart, wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Więc bierzcie to, co z wami rezonuje, koziorożce. Sprawdźmy jeszcze, co chce powiedzieć nam wyrocznia zaczarowanej mapy. Jaką drogę wskaże koziorożcom na to, co tutaj się pokazało. Szeroko otwarty. Szeroko otwarty. Zaraz sprawdzimy, o co chodzi. Karta 42. Możesz swobodnie pokazywać światu, jak bardzo jesteś wyjątkowy i cieszyć się nieograniczoną obfitością życiowych możliwości.
W tej chwili otwierają się przed Tobą wszelkiego rodzaju możliwości. Karta szeroko otwarty to sygnał, że możesz teraz w pełni manifestować swoje marzenia, a cele, które przed sobą postawiłeś, są w Twoim zasięgu. Nie bądź nieśmiały i zachowawczy. Poszerzaj swoje horyzonty poza ograniczenia, które są wyłącznie wytworem Twojego umysłu. Masz wyjątkowy głos, który świat powinien usłyszeć. To czas, gdy wszechświat wspiera nowe pomysły i rozwiązania. Mów więc głośno to, co myślisz. Wybrana przez Ciebie karta oznacza indywidualistę, który swobodnie przemierza szeroko otwartą przestrzeń możliwości. Pozwól, aby bardziej złożona wizja zastąpiła stare pomysły, ponieważ śnisz właśnie wielki sen. Piękny przekaz. No dobrze, a teraz sprawdzimy sobie koziorożce. Dopiero teraz. Co u Was, co u Ciebie, co u mnie w miłości i w pracy. Już teraz zachęcam Cię, koziorożcu, byś sobie takie pytanie właśnie w tej tematyce ułożył, czy ułożyła w głowie, a pod koniec każdego z tych czytań będą odpowiedzi z kart anielskich w temacie miłości i pracy oczywiście. Więc zachęcam Cię do tego, byś sobie to nagranie obejrzał, czy obejrzała do samego końca. <laughs> Ok, tutaj sobie jeszcze potasuję troszkę karty dla Ciebie, koziorożcu, na czas od 11 do 17 sierpnia 2025 roku. Cóż dla koziorożca? Miłość, praca. Miłość, praca i praca. Miłość i rada na tą sytuację. Praca i rada na tą sytuację. Dobrze, cóż w tym tygodniu, jeśli chodzi o miłość? Dziesiątka pentakli, no pięknie się zapowiada. Radość, szczęście, spełnienie, niezależnie czy jesteś w związku, czy też nie, bynajmniej na tą chwilę. Możliwe, że tutaj ktoś komuś się oświadcza, możliwe, że będziesz się żenił lub wychodziła za mąż. I cóż dalej? Odzyskasz równowagę wewnętrzną. O, znowu dziesiątka pentakli. Pięknie.
Koniec tego etapu. Świat. Coś się kończy. Coś osiągnąłeś już to, co już było do osiągnięcia, koziorożcu. Tą stabilizację finansową, masz rodzinę, albo jesteś samotnikiem i też ci tak dobrze. Czujesz tą równowagę. Tutaj być może będziesz rozmawiał przez internet, koziorożcu. No, <clears throat> w sprawie, no nie wiem. Może będziesz, część koziorożców może myśleć o wyjeździe. Będziesz chciał przez internet sprawdzić te możliwości, które przed tobą stoją. Czy stać cię na ten wyjazd, czy też nie. Czy to miejsce jest dla ciebie właściwe, twojego partnera czy partnerki. Może jesteś samotnym koziorożcem, więc tutaj też sprawdzasz, czy to miejsce, które ci pokazuję na internecie, jest to, czego szukasz. U części widzę, że koziorożec może chcieć pojechać do sanatorium. Także no, bierz, koziorożcu, to, co z tobą rezonuje. A jaka jest rada? W odwrocie była ósemka kielichów. Jeszcze nie odchodź w tym tygodniu od sytuacji, które ci nie służą. Jeszcze nie odchodź, jeszcze nie czas. <clears throat> Jeszcze zaczekaj. Doceń to, co masz, doceń tych przyjaciół, rodzinę. Dobrze. A co chcą powiedzieć aniołki w takim razie, jeśli chodzi o miłość? Myślę, że warto przeanalizować to, w jakiej sytuacji jesteś. A każdy z Was już będzie wiedział, o co chodzi. No, a co aniołki? Wybierz nowy kierunek. Tak. Tak.
Poprawa zdrowia. No proszę. I teraz sprawdzamy pracę. Ósemka denarów się pokazuje, czyli w tym tygodniu koziorożec będzie zapracowany. Rozwijał swoje umiejętności. Dokształcał się. Koziorożcu, no jesteś tutaj w Królowej Pentakli. Myślę, że tutaj sprawdzasz te swoje możliwości, dokształcasz, ale też przez internet. Szukasz czegoś nowego i to znajdujesz. Idziesz tą nową drogą. Zaczynasz coś od podstaw budować. Część z Was może chcieć zmienić pracę i zacząć coś nowego. Lub w pracy, w której jesteś, znajdziesz jeszcze coś, co spowoduje rozwój twój, czy twojej firmy, czy twoich umiejętności. W każdym razie tu się pokazuje nowe, nowe pomysły na coś. Jaka jest rada? Paź buław. Idź tam, wykorzystuj te nowe możliwości, które do ciebie przychodzą. Nie obawiaj się, idź z odwagą, kieruj się swoją intuicją, koziorożcu, a wszystko będzie tak, jak tego pragniesz. <laughs> Bądź tym magiem. Zobacz, nawet tutaj jest ta czwórka mieczy, czyli to jest taki tydzień, gdzie przyjdzie uzdrowienie, gdzie przyjdą nowe pomysły. Będziesz tym magiem, będziesz wdrażał swoje pomysły w czyny, więc nabierzesz energii do nowych działań. Warto pójść tą drogą, koziorożcu.
A co chcą powiedzieć aniołki? Pomocni ludzie? W niedalekiej przyszłości, w przeciągu kilku tygodni. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanko Wam się podobało. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Wam cudownego tygodnia i do następnego razu. Pa!